Dzień dobry, witam w nowym tygodniu na sklepie, jestem Domanoo. Plan na dzisiaj jest taki, ogarniamy tą półeczkę, bo porobiły się spore dziury, ale spokojnie, jest dużo skupów, znaczy jest mało skupów, ale dużo gierek na P S pięć, więc to się wszystko zapełni. Pogadamy też o The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia cztery, jaka jest moja ulubiona gra roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale to już wam powiem wszystko w następnej części odcinka. Porozmawiamy sobie troszkę o tym. I ja już więcej nie przedłużam. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie lajkacza. Jeśli nie subskrybujecie, zasubskrybujcie kanał. Miłego oglądania. W tym tygodniu dużo mniej skupów w porównaniu z tym, co było w poprzednim tygodniu, jak był naczelny. E, już wam pokazuję, co tu jest. Chociaż są to dość ciekawe gierki, bo na przykład jest A Way Out, którego dawno nie miałem na sklepie. Jest Prince of Persia w wersji na P S cztery. Zawsze miałem wersję tylko na P S pięć. Nie kojarzę, żeby była na czwórkę. Doom Eternal jest, jest Psi Patrol dla młodszych. Dark Soulsy trójeczka też dawno nie miałem na sklepie. Jedna gra tylko na Switcha, jest to Gothic Saga w polskiej wersji językowej, więc też całkiem spoko. Na piąteczkę mamy tutaj Demon Soulsy, Modern Warfare dwa, F jeden, Ronin wrócił, Chernobylite wrócił. Na Xboxa z takich ciekawszych no to Crash Trylogia, Resident w sumie, The Crew Motorfest i na trójeczkę jest God of War trzy w, w polskiej wersji językowej. Ogólnie przepraszam za szum za drzwiami, ale ktoś normalnie mi wszedł yy, z buciorami tutaj z, hmm, jak to ładnie powiedzieć, gówna. I tak mi wali w całym sklepie, musiałem czyścić podłogę. Jest lepiej, ale dalej tak dupcy, że się wytrzymać nie da, więc cały czas wietrzę sklep. Psikałem Airwickiem. Ja jeszcze popsikam, bo kuźwa tak wali, że się wytrzymać nie da. O, masakra jest, masakra, tak wali, kuźwa. Tam jak ktoś postawił jakiś pies klocka i teraz wali tak, że się wytrzymać nie da. Musiałem wyjść ze sklepu, tak tam dupcy, że się nie da wytrzymać, autentycznie. Nie wiem, nawaliłem wszystkich tych specyfików, w sensie do czyszczenia, wypsikałem tą podłogę. Teraz nie wali tym, co było na tej podłodze, tylko teraz tymi wszystkimi środkami. Wyszedłem, żeby się nie zatruć. Klientów też na razie nie wpuszczam. Jak ktoś przyjdzie i czekamy, aż się to wszystko wywietrzy. Muszę się jeszcze nauczyć ustawiać jasność tego obiektywu, bo on ma przesłonę jeden kropka cztery, więc to jest fest jasny. Muszę ją zmniejszać przy takim świetle, jak jest teraz. W ogóle jak ktoś coś je albo pije, to smacznego. Dzień dobry, Zybikom z tej strony, w czym mogę pomóc?
E, Witam, mam pytanko, czy posiadasz może aby czasem y, Horizona piątkę do Xboxa y, Xa?
Forza Horizon.
No,
E, mam tylko dwójkę i czwórkę.
No nie, nie to chciałem usłyszeć. <laughs>
No, piątki niestety nie mam.
No dobra, no to nie zawracam głowy. Dzięki, na razie.
Dzięki, na razie. No cóż, niestety, niestety. Ogólnie mam do spakowania jedną paczuchę. W ogóle czemu to jest tak ciemno? Czemu nic nie mówicie, że tak ciemno tu jest? Wygląda, jakbym tutaj jakiś serwis prowadził. Nie, nie zwracajcie uwagi tutaj na syf. Mamy do spakowania Czernobylitę. W ogóle dajcie znać, czy jak zamawiacie jakieś gierki przez neta, płytki, to czy ludzie wam pakują do zabezpieczenia tutaj yy, folię bąbelkową. Ja się z czymś takim nie spotkałem, ale zawsze staram się zapakować gierkę w folię bąbelkową, żeby tutaj się nic nie uszkodziło, żeby płytka nie latała w transporcie. Zawsze daję folię bąbelkową. Paragonik, gra P S pięć używana, dziewięćdziesiąt, zapłać. To było kartą. Jeśli ogląda ten filmik jakiś sprzedawca gier, pakujcie gierki w folię bąbelkową. To dużo daje, a przynajmniej zabezpiecza mocno płytę, żeby nie latała w opakowaniu. Daję tak, zaklejam jeszcze plombą tutaj, żeby się nic nie otwarło. To jest łatwo zdjąć, więc nie musicie się martwić, że ten, że tutaj wam zostanie jakiś klej. Gierkę pakuję w folię tak samo tutaj z bąbelkami, znaczy w kopertę z bąbelkami. Staram się jak najlepiej zabezpieczać te gry, żeby nic się nie uszkodziło. Nikt nie zgłaszał żadnych zastrzeżeń, a poza tym wszyscy chwalą, że właśnie dobrze tutaj jest zapakowane wszystko. Lubię bardzo wysyłać paczki z O L X-a, bo tutaj nie trzeba żadnej etykiety naklejać, jest tylko numer paczuchy. Gdzie jest mój marker? dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kłopoty. Domanoo. Buźka. Jak ktoś zamawia przez neta, to raczej są to widzowie z TikToka czy z Kika. Zawsze się podpisuję tutaj na paczce, żeby było, że to ja pakowałem. Lecę do paczkomatu zanieść tą paczkę i widzimy się zaraz. Dobra, trzeba się zabrać za te skupy z P S pięć, powystawiać to w końcu na półeczkę, bo trochę ich jest. W międzyczasie przyszło mi trochę nowych, bo jest tak, jest Sniper Contract, jest Sniper Elite piąteczka, Dead Island chyba też tam nie było, yy, Call of Duty M W dwa, a reszta, resztę widzieliście? A, no i jeszcze nie widzieliście najważniejszej gierki, Stellar Blade. A czemu najważniejszej, to się zaraz dowiecie.
Ostatnia gierka ląduje na półce. Daję to tutaj i teraz tak to się prezentuje. No, dużo lepiej. Od razu jak klient wchodzi, widzi coś takiego, no jest w czym wybierać. No na pewno lepiej to wygląda teraz. Patrz to. Taka przebitka, bach, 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 bach. Tak od razu raźniej, <laughs> nie wiem, nie wiem jak to określić, ale całkiem inaczej to wygląda. Ostatnio wam wspominałem, że platynuję różne części Call of Duty. Aktualnie przyszedł czas na Call of Duty Modern Warfare dwa Remaster. Tak więc jeśli lubicie oglądać transmisje, streamki gamingowe, zapraszam bardzo serdecznie na TikToka lub Kika, bo teraz transmisje są prowadzone i tu, i tu jednocześnie. Mam nadzieję, że tutaj też uda się wbić platynkę. Wracając do głównego tematu tego odcinka, a mianowicie gra roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Moim zdaniem zdecydowanie jest to Stellar Blade. Pod względem fabularnym, gameplayowym, mechanik walki, muzyki, kompletnie nie mam się do czego przyczepić w tej gierce. W każdej kategorii bym jej dał dziesięć na dziesięć. Zaznaczam, że większość gier, które wyszły w dwa tysiące dwudziestym czwartym grałem lub oglądałem, chociaż nie we wszystkie, nie we wszystkie, bo na przykład Wukonga oglądałem tylko ze względu na to, że wyszedł w formie cyfrowej, nie wspieram cyfrowej dystrybucji, czekam aż wyjdzie na płycie, ale zdecydowanie pod względem moich wrażeń z gry, tego jak mi się grało, przegrałem w tę grę około pięćdziesiąt godzin i bawiłem się do ostatniej godziny cały czas zajebiście. Bardzo boli mnie to, <laughs> że w kategorii gry roku, tej głównej, głównej kategorii gry roku, ona nie występuje. Tutaj na dole widzicie listę, jakie gierki są nominowane do Game of the Year. Jest tu na przykład takie Balatro, które pierwszy raz widzę na oczy, gdzie to jest jakaś gierka karciana. To, to tak samo jakby umieszczać pasjansa na, w kategorii gry roku, żeby konkurował z czymś takim. Nie wiem, dlaczego to przegrało. Jest tutaj Astrobot, z którym się mógłbym zgodzić. Bardzo dobrze się też w Astrobocie bawiłem, jak go miałem na sklepie. I to też byłaby moja nominacja do gry roku na drugim miejscu. Wukong, po tym co oglądałem też. Dodatek do Elden Ringa. Właśnie, co najciekawsze w tym roku, w kategorii gry roku, biorą także udział dodatki, więc to jest najśmieszniejsze, że kategoria nazywa się Game of the Year, a całkiem możliwe, że tą kategorię zgarnie dodatek. No to jest rok tak naprawdę remasterów, D L C-ków i wszystkiego. Znaczy, już ostatnie lata tak wyglądają. Jest tutaj jeszcze Final Fantasy i Metamorph. Metamorfa, przyznaję się szczerze, nie widziałem wcale. Nie wiem w ogóle, co to jest za gierka. Wiem, że jeden klient mnie o to pytał, ale jakoś się nie interesowałem tym tematem, bo to japońszczyzna u mnie na sklepie, ta japońszczyzna średnio się sprzedaje. Wracając do Stellar Blade'a. To jest jedyna gierka, w której po przejściu głównego wątku fabularnego, po tam zrobieniu wszystkich rzeczy, jak mi się wyświetliły napisy końcowe, To od razu klikłem Nowa Gra Plus. W żadnej innej gierce mi się to nie zdarzyło, a tutaj od razu chciałem jeszcze raz przeżyć tą przygodę. To jest coś, co się nie nudzi. Naprawdę, można w to grać i grać i to się wcale nie nudzi. Wiadomo, że tutaj wszyscy mówili, U W dziewczynka, super stroje, a ta gra ma do zaoferowania jednak coś znacznie więcej. Jeśli nie graliście jeszcze w Stellar Blade, serdecznie polecam. Nie bez powodu ta gra ogólnie już tyle po premierze trzyma cenę na O L X-ie właśnie w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych. Ja też ją sprzedaję za dwieście pięćdziesiąt e, i raczej szybko nie spadnie. W najbliższym czasie, jak coś ma wyjść, to najbardziej właśnie cieszyłbym się z dodatku do tej gry albo drugiej części, zapowiedzi drugiej części. A wiadomo, w napisach końcowych było napisane, że główna bohaterka powróci. Nie, teraz nie wiadomo, czy w drugiej części główną bohaterką jest Eve i teraz właśnie nie wiadomo, czy w drugiej części, czy w dodatku, czy jak to będzie wyglądać, ale ogromnie czekam na zapowiedź tego. W ogóle jakbyście chcieli wziąć udział w głosowaniu na Stellar Blade'a, bierze udział w kategorii najlepsza muzyka i najlepsza gra akcji. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jaki jest wasz typ do gry roku, co byście wydali na pierwszym miejscu tym głównym Game of the Year. Mimo nawet jak nie ma czegoś w, te, w tej kategorii, to piszcie śmiało swoje tytuły, swoje propozycje. Chętnie tutaj pouczestniczę z wami w dyskusji, ale zdecydowanie dla mnie jest to Stellar Blade na miejscu, które powinno być dla niego przeznaczone, czyli Game of the Year dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dla, nie wiem, dlaczego tam nie jest. Dziękuję pięknie za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Przypominam o zostawieniu łapeczki i subika. Buźka, pa, do następnego. Ogólnie nie przypadam za McDonaldem. Za burgerem Drwala tym bardziej. Dwa zestawy
Powiększona?
z tymi zakręconymi frytkami, to one będą powiększone chyba.
Tak? Tak, tak, tak. To dwa razy, tak?
Okej. Tak, dwa razy.